Będąc w ruchu pragną słuchać muzyki w doskonałej jakości. Słuchawki M D R jeden A D A C Prestige są wyposażone we wbudowany przetwornik cyfrowo-analogowy. Działa on na zasadzie konwersji plików cyfrowych o rozdzielczości do dwudziestu czterech bitów na sygnał analogowy. Wygenerowany w ten sposób sygnał analogowy znacznie poprawia jakość dźwięku i podnosi głośność, co przekłada się na niespotykane dotąd doznania słuchowe. Niesamowita jakość brzmienia jest najbardziej odczuwalna podczas korzystania z formatów High Resolution Audio, takich jak W A V i F L A C, które są dalej optymalizowane przez przetwornik C A i naszą własną technologię Hi-Res Audio. Słuchawki są wyposażone w trzy różne wejścia, zapewniające swobodę użytkowania oraz obsługują wszystkie typy wyjść cyfrowych, niezależnie od tego, czy odtwarzasz muzykę z komputera stacjonarnego, czy ze smartfona Xperia Z trzy. Przy włączonym przetworniku C A słuchawki zapewniają około siedmiu do ośmiu godzin odtwarzania, czyli więcej niż potrzeba do przetrwania codziennych, nużących dojazdów do pracy. Nie bez znaczenia jest również prostota ładowania, które odbywa się za pośrednictwem łącza U S B. Kluczowe znaczenie dla jakości brzmienia ma zastosowana w słuchawkach technologia S-Master H X. Zaawansowany wzmacniacz cyfrowy redukuje niepożądane zniekształcenia i szumy w muzyce i wiernie remasteruje pliki audio poddane kompresji. Dzięki temu usłyszysz muzykę w takiej postaci, w jakiej stworzył ją wykonawca. Słuchawki M D R jeden A D A C Prestige to wyjątkowy produkt, który pozwoli Ci wydobyć to, co najlepsze z Twojej cennej kolekcji muzycznej.